Chwila. Moment.
Jest kaweczka. Przed chwilą było pyszne jedzonko. A okoliczności przyrody, no, zobaczcie sami. Tak z tej strony. Całkiem fajnie też tam gdzieś z tyłu. Tutaj po prostu, no bajka. Cisza i spokój. I nie na darmo mówię o tej ciszy i spokoju, ponieważ że w tym fragmencie Ewangelii, który sobie czytamy w tę uroczystość przypadającą w tę niedzielę, czyli w zesłanie Ducha Świętego, apostołowie nie mają spokoju. Są zamknięci z obawy przed, no, można się tylko domyślać, może jakimś atakiem, może jakąś niechęcią, może jakąś złością, zazdrością, którą mogliby cierpieć ze strony Żydów. <clears throat> I w tej sytuacji takiego zwykłego spokoju, nie, który można zyskać na przykład w górach, oni nie mają. Przychodzi Pan Jezus i wcale im nie daje jakiejś siły, wcale im nie daje jakiejś energii, jakiegoś czegoś, co zagwarantowałoby im taki spokój ludzki. Ale przychodzi i w tym fragmencie mówi: ja wam daję pokój. Pokój mój daję wam. I to jest niesamowite. Jedna literka, spokój, pokój, tak jak w tytule tego nagrania. A słuchajcie, potrafi człowiek w najgłębsze wymiary, w najgłębsze obszary człowieka, w najgłębsze, no właśnie nawet nie wiadomo co, gdzieś w okolice serca, gdzieś w okolice duszy, gdzieś w okolice rozumu, psychiki, tam gdzie człowiek najbardziej potrzebuje tego pokoju, który jest świadomością, że Bóg jest obok mnie, że Bóg mi podpowiada, że Bóg mi pomaga, z takim pokojem przychodzi Pan Jezus i z takim pokojem posyła apostołów w tej dzisiejszej scenie, którą sobie rozważamy, uroczystość Ducha Świętego. A jakie jest tego zadanie? Zapraszam po przerwie. Tak sobie myślę, że zadania, które można wziąć w tę uroczystość zesłania Ducha Świętego z tego fragmentu, w którym przychodzi Pan Jezus i daje pokój, to takie zastanowienie się nad tymi dwoma rzeczami. Gdzie ja potrzebuję spokoju? To może być ważne, nie? Dla moich myśli, dla moich emocji, dla mojego serca, żeby zobaczyć, czy ja czasami nie potrzebuję, nie wiem, pójść sobie w góry, porządnie się pomodlić w kościele, Wziąć i poświęcić czas Panu Jezusowi na adorację, może jakaś pielgrzymka, może gdzieś jakieś sanktuarium, tak żeby wziąć i ten spokój ludzki zyskać po to, żeby wziąć i w zamian dostać od Pana Jezusa pokój. I druga sprawa, żeby zastanowić się właśnie, do czego ja potrzebuję pokoju. Nie? Co On ma mi dać, jakie ma otworzyć przede mną horyzonty, bo tak mi się wydaje, że o tym warto pamiętać, że po tej scenie apostołowie idą na cały świat, apostołowie idą i głoszą Ewangelię, bo mają pokój w sercu, choćby ich prześladowali, choćby ich zabijali, to albo nie słuchali, to otwierają się przed nimi takie horyzonty, o jakich wcześniej w ogóle nie marzyli. Takie horyzonty, które mogą człowieka uskrzydlić, mogą człowiekowi wziąć i dać zupełnie, zupełnie nowe perspektywy. I tego Wam życzę na ten tydzień. Trzymajcie się z Bogiem. Do usłyszenia.